Siedzę i siedzę, myślę i myślę, czego naprawdę ci brak. Może pewności, że kiedy znikniesz, nie będę czekać przy drzwiach. Dla twych rąk, dla twych ust byłam pierwsza, o tak. Dla twych barw, oczu twych najpiękniejsza jest. Wieczór nadchodzi, czuję się nisko, chcę tylko ciepła twych rąk. Chcę, żebyś mówił mi, wiesz, to wszystko, to wszystko, co bawi nas.
Na tej płycie chciałam zawrzeć wszystko to, co mnie naprawdę interesuje w muzyce. To znaczy są tam i elementy rocka, to co oczywiście na co dzień robię razem z, z moimi chłopakami, z Bajmą, ale również jest i troszkę z muzyki soul, jest i trochę funky, jest nawet y, trochę z gospel, więc y, wszystkiego po trochu, ale myślę, że jest w takim dobrym guście.
Nie obiecuj, że nie powtórzy się. Siedzę i siedzę, myślę i myślę, czego naprawdę ci brak.
Propozycja wyszła z, z Ponatonu, z firmy Ponaton. Jest to studio E M I. Spodobał mi się pomysł, dlatego że techniczne parametry, bardzo dobre, są to światowe parametry. A oprócz tego spokój, niesamowity spokój, ponieważ to studio znajduje się na wsi. Wiedziałam, że zajmę się tylko i wyłącznie pracą twórczą, skupię się tylko na tym. Oprócz tego oczywiście wspaniałe, y, y, wspaniałe możliwości rekreacyjne, na przykład po, po ciężkim dniu. I jeszcze jedna sprawa bardzo istotna dla mnie, że mogłam nagrywać wokal wtedy, kiedy chciałam, to znaczy y, piosenki bardziej dynamiczne y, mogłam nagrywać przed południem na przykład, a te bardziej nastrojowe, do których potrzebny był taki nastrój i odpowiednia y, nuta taka melancholii. Y, wtedy wchodziłam, kiedy chciałam, o godzinie dziesiątej, na przykład w nocy, jedenastej, po to, żeby mieć satysfakcję z, z, z nagranej piosenki.
Zataczałeś krąg gdzieś daleko stąd, między szklanki brzegiem a dnem. Nie obiecuj, Że nie powtórzy się. Powiedz tylko, że kochasz mnie.
Płyta solowa jest, powstała jakby z dwóch powodów. Powód pierwszy, dwudziestolecie pracy artystycznej, aż już dwadzieścia lat. <laughs> I, i, i pomyślałam sobie tak, no, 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 jaki można prezent właściwie dla swoich fanów i dla siebie oczywiście. Myśleć, wiesz, jakiś tam jubileusz i artysta generalnie w, w tym momencie wypuszcza swoje besty, prawda? Najlepsze piosenki, największe hity, przeboje. Myśmy już to zrobili. Rok temu wyszła nasza płyta Ballady. Jestem bardzo szczęśliwa, bo płyta rzeczywiście bardzo dobrze się sprzedaje i to jest, to jest, to jest, to jest bardzo ważne. I pomyślałam sobie, co, co, co zrobić, żeby, żeby ucieszyć fanów. Ten pomysł właściwie przyszedł od, od, od kolegów, z którymi kiedyś y, pracowałam, y, Adama Abramka i, i, i Pawła Sota. Y, z nimi y, nagrałam płytę Biała Armia, wiele hitów, Żywe Cienie, Biała Armia oczywiście, y, U stóp szklanych gór, to były te przeboje wielkie. Y, chłopcy przynieśli mi kasetę demo z nagraniami, mówiąc, że wiesz, Beata, przesłuchaj sobie, bo to kawałki są dla ciebie. <laughs> I przesłuchałam i pomyślałam, że właśnie ta muzyka się nie nadaje na, do, do pracy, z, właściwie nie nadaje się do, do tego, co robię w Bajmie.
Może będziesz już zawsze w sercu mym. Nie odważę się dotknąć twoich ust. Może nagły deszcz zmyje moje łzy aż do końca.
Zaczęłam wymyślać sobie, jak, jakby to można było za, zaśpiewać. Wiesz, nagle to wszystko nabrało barw zupełnie innych i, i, i pomyślałam, że, że tutaj jest może tędy właśnie droga, że, że, żeby, żeby nagrać taką płytę solową.
Może będę tak spalać się i znów biec do słońca. Nie, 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 nie. Może będziesz już zawsze w sercu mym. Nie odważę się dotknąć twoich Ust.
I miła niespodzianka dla mnie. Sprawdzić siebie, zobaczyć, czy, czy nagram płytę y, taką, która będzie mnie kręcić po prostu. I, i, i myślę, że się tak stało. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu.
Może będziesz już zawsze w sercu mym. Nie odważę się dotknąć twoich ust.
Tytuł, tytuł chyba będzie Beata po prostu. Chciałabym bardzo, żeby to była taka moja bardzo płyta, więc taka, taka, taka myśl mi przyszła do głowy, że będzie to po prostu płyta o mnie.
Może będziesz już zawsze w sercu mym. Nie odważę się dotknąć twoich ust. Może nagły deszcz zmyje moje łzy aż do końca.